Dzień dobry wszystkim. Byłam dzisiaj w ogrodniczym sklepie i kupiłam sobie pysznogłówkę. Zobaczcie, w jakim ślicznym kolorze. Chociaż widzę, że mój telefon nie oddaje tak tego koloru. Jest bardziej różowy, a on w rzeczywistości jest taki, taki śliczny, jasny fiolet. Kupiłam sobie trzy sztuki, bo mi akurat pasuje do mojego fioletowo-białego kawałka ogrodu, ale to Wam pokażę kiedy indziej. Mam też pysznogłówkę w takim kolorze, pięknym również. Mam taki duży, okazały krzak i podoba mi się bardzo z moją hortensją razem Anabel. I u góry nad nimi jest już prawie dojrzewające rajskie jabłuszko jadalne. Na dole mam rozplenicę japońską Hameln. Tu z tej strony bodziszek. Tu zaczyna kwitnąć perowskia. O, zobaczcie, ale dopiero pączki. Tutaj mam posadzoną lwie paszczę. I też takie fajne kolorki wyszły. O, zobaczcie, taki różowy, tu taki ciemny bordo, dalej jasno-różowy. Tu mam bordo z żółtym, no tak jak się zasiały, tak wyszły. Tu mam żółty, tu jest fajny kolorek, zobaczcie, taki dwukolorowy. Ładny, podoba mi się ten, bardzo ładny. Na dole też żółty. I tutaj w takich fajnych kolorkach. Taki bordo, taką brudką żółtą. Strasznie lubię też te kwiaty, tak przypominają mi dzieciństwo. Zawsze mówiłam, że to takie mordki lwa. O, tutaj jeszcze biały, bordo i żółty. O, i tutaj jeszcze pokażę Wam moje pomidorki w szklarni, które już ogłowiłam. Zawsze tak robię.